Jaja większe niż berety. Serce głośno bije. Chichot też niespodziewany tarmosi mi duszę. Druga tura bez Bążura? Aż takie mecyje? Kto podmieni go? Kidawa? Czy może sam Tusek? Cicho jeszcze jest na scenie, lecz trochę hałasu już dociera z tylnych rzędów, gdzie to plebs się chowa. Tak okazja się otwiera dla Bartka zza Lasu i Gajowy, ten Marucha, też może startować. Z innych frakcji też już wywiad prowadzi rozwietka i grunt bada dookoła, przed jak i za bramą. Bolek jeszcze jest w kolejce. Z Mietkiem czy bez Mietka? Tu też jaja, bo Danuśka znowu pierwszą damą. Tak czy owak z tych podchodów będzie nowa draka. Bo nie wszystko ani lekko da się zmienić w żart. Biedroń także może wskoczyć z boku na ten wakat. Wtedy Śmiszek pierwszy walet w takiej talii kart.